Hej, cześć, witam Cię serdecznie w kolejnym nagraniu z cyklu, w którym omawiamy sobie poszczególne produkty Akademii Chińskiego, abyś mógł, mogła je lepiej poznać i lepiej wybrać to, co na danym etapie będzie dla Ciebie najlepszym rozwiązaniem. W poprzednich nagraniach omawialiśmy sobie wszelkie rzeczy z samej górnej półki, czyli kursy online. Opowiedziałem Ci o tym dokładnie, czym one są, więc śmiało sprawdzaj poprzednie nagrania, żeby dokładnie się z tym zaznajomić, a na pewno zajrzyj do tego pierwszego, czyli gdzie omawialiśmy chińskie espresso. Tam zostawiłem instrukcję, jak dołączyć do chińskiego espresso zupełnie, zupełnie za darmo. A omówiliśmy sobie też ostatnio e-booki, jak i książki H S K jeden czy H S K, cała seria słówka w kontekście. A dzisiaj zapraszam Cię do omówienia tego, co pomoże Ci w opanowaniu gramatyki, bo H S K słówka w kontekście to jest typowo słownictwo. Tam nauczysz się słówek, poznasz słówka, zobaczysz je w kontekście, w użyciu, a tutaj chciałbym omówić z Tobą serię gramatyki. Po prostu gramatyki tutaj są aż trzy, czyli gramatyka podstawowa, rozszerzona i zaawansowana. Znajdziesz je zarówno w wersji e-book cyfrowej, jak i w wersji fizycznych książek. Jeżeli wejdziesz w link poniżej, zarówno w opisie, jak i w komentarzu go zostawię, możesz śmiało zamówić albo wersję cyfrową, albo wersję papierową, fizyczną, jeśli taką chcesz, to ja oczywiście taką Ci wyślę do domu. Tylko uwaga, omówmy sobie raz jeszcze to. Pamiętasz, w poprzednich nagraniach mówiłem Ci, jakie zaszły zmiany ostatnio w tym systemie H S K, a mianowicie, że zwiększyła się nie tylko liczba słów potrzebnych do danego konkretnego poziomu, ale oczywiście też cała lista gramatyki, którą musisz opanować na danym poziomie. I tu właśnie specjalnie dlatego przygotowałem odpowiedni taki zbiór pigułek, tak mi się wydaje, czy zbiór wzorów, pod które możesz podstawiać poszczególne swoje słówka, aby tworzyć konkretne zdania. Zobacz, o co mi chodzi. Przygotowałem je dla Ciebie w ten sposób, że dane zagadnienie gramatyczne wyszczególniłem w każdej z tych książek i zostawiłem Ci je w przykładach, y, wraz z ich użyciem, czy z jakimiś notatkami. Oczywiście tutaj jak widzisz jakieś literki typu C albo R, tym się nie przejmuj, to wszystko jest oczywiście wyjaśnione. C jako oczywiście, y, czasownik tutaj, nie? To wszystkie tego typu rzeczy będziesz mieć opisane między innymi w gramatyce podstawowej, w której skupiamy się na gramatyce związanej z H S K jeden i H S K dwa, tą nową, nie? Więc tutaj każdą z tych reguł masz podaną wraz z przykładami i w H S K i w gramatyce podstawowej, tak jak mówię, jest to poziom H S K jeden i H S K dwa, czyli około dziewięćdziesiąt, nie około, tylko dziewięćdziesiąt różnych konstrukcji, różnych punktów gramatycznych wyjaśnionych właśnie tak. Po prostu prościej się już nie dało, bez zbędnego omawiania dokładnie, tylko pokazane Ci w praktyce, jak to wygląda, ewentualne notatki, zostawiam je tutaj właśnie dla Ciebie.
W gramatyce podstawowej znajdziesz dziewięćdziesiąt różnych konstrukcji. Gramatyka rozszerzona, no to tak jak sama nazwa wskazuje, rozszerzenie, czyli idziemy już nieco dalej do poszczególnych różnych gramatyk, również wraz z przykładami użycia ich w zdaniach. I tutaj znajdziesz kolejne sto osiemdziesiąt konstrukcji gramatycznych, takie, które przydadzą Ci się już na poziomie H S K trzy i H S K cztery. A gramatyka zaawansowana, to tak jak sama nazwa wskazuje, gramatyka zaawansowana, czyli już takie no nieco bardziej zaawansowane, czy to konstrukcje, czy punkty gramatyczne, które na takim etapie jak właśnie H S K pięć i sześć i się przydadzą. I tutaj masz kolejne dwieście trzydzieści pięć punktów z konstrukcjami gramatycznymi. Dlatego jak to policzymy, to razem wychodzi pięćset pięć, jeśli dobrze kojarzę, tak, no ponad pięćset różnych punktów, yy, gramatycznych omówionych, no właśnie w prosty sposób. Chciałem, żeby to było naprawdę bardzo proste, gdzie bierzesz, podstawiasz słówka, które już znasz, czy takie na tym etapie, no całe wręcz zdania i używasz ich w praktyce, więc prościej wręcz się już nie dało. Ja oczywiście zachęcam Cię do zamówienia swojej wersji, czy to cyfrowej w postaci e-booka, czy w wersji fizycznej. Jeżeli wolisz książki papierowe, to taka opcja również jest dostępna w sklepie chińskie książki kropka p l. Link do zakupu zostawiam Ci oczywiście poniżej. Śmiało, jeżeli będziesz mieć dodatkowe jeszcze pytania, ja oczywiście z chęcią odpowiem. Kończę, bo chcę, żeby te materiały były krótkie, treściwe, żeby pokazać Ci po prostu, o co z daną pozycją, z daną książką chodzi tak naprawdę. To tyle. Dzięki śliczne i do zobaczenia.